Użyli Białorusi, żebyśmy po tej decyzji zamknięcia granic z Białorusią, która też, mam nadzieję, jest decyzją chwilową, bo to na czas jakichś ćwiczeń wojskowych, tak? Nastąpiła okazja, żeby wzmocnić odcięcie nas od Białorusi i wysłać przez jej terytorium drony. Proszę Państwa, pojawiła się ekipa specjalistów z Holandii na przykład na terytorium Polski. Ci specjaliści też z Wielkiej Brytanii, z Holandii, z, z krajów, które wynoszą olbrzymie korzyści z tej wojny, bo ruch, tranzyt towarów odbywa się w tej chwili przez ich firmy i tu mają specjalne ceny też dla nas, nie promocyjne, tylko podnieśli dziesięciokrotnie ceny, ceny dostaw tych towarów, pośredni, pośrednictwa w, w dostarczaniu ich z Chin. To też jest, proszę Państwa, chamstwo jakieś. Ja nie wiem, czy to polski rząd jest głupi, czy to pan Radosław Sikorski, który reprezentuje polski rząd na zewnątrz, czy on by nie mógł, jawi się takim patriotą, czy nie mógłby... Ja, ja rozumiem, że to by nie dało żadnego skutku, ale by się bardzo uwiarygodnił, a na pewno wprowadziłoby to poważne zamieszanie. Czy nie mógłby wystąpić do Holandii, do Francji, do Wielkiej Brytanii szczególnie z, z żądaniem, że skoro po odcięciu nas od wschodu, tak, mamy zamkniętą granicę z Białorusią, znaleźliśmy się, proszę Państwa, na totalnym końcu świata w tej chwili. Mimo że jesteśmy w środku Europy, to znaleźliśmy się na końcu Europy. W związku z tym e, cały, cała opłata, fracht, ponosimy też koszty, logistykę, te ich e, e, uzbrojenia idą przez Polskę, to Radosław Sikorski powinien wymusić na Wielkiej Brytanii i Holandii e, na przykład zwolnienie z opłat e, frachtowych e, produktów polskich firm. Dlaczego do tej pory to się nie wydarzyło? Dlaczego Dlaczego nie ma takiej właśnie solidarności? Dlaczego niektóre kraje zarabiają na tej wojnie na Ukrainie i prą do tego, żeby ona się dalej toczyła, a inne kraje ponoszą tego konsekwencje, przy czym władze tych krajów, proszę Państwa, nie robią nic, żeby konsekwencje wojny były bardziej, mniej dotkliwe, żeby, żebyśmy mogli normalnie jakoś funkcjonować ekonomicznie. Ja jestem niezdziwiony, że do tej pory takich działań polskiego rządu nie było. Takie oświadczenie Radka Sikorskiego wywołałoby myślenie u wielu narodów na całym świecie. I może byśmy doszli prawdy, dlaczego ta wojna jest kontynuowana. Dlaczego tyle